Jak przygotować wirówkę do tego, żeby woda z niej leciała tam, gdzie chcemy, a nie tam, gdzie nie chcemy? Więc słuchajcie, bardzo prosto. Wystarczy kupić sobie rury kanalizacyjne FI 75 i pokażę Wam, jak ja to zrobiłem, żeby mi nie spadały.
I żeby to kolano nie spadło, po prostu wkręciłem to kolano tutaj do tej stalowej rury i nigdy, przenigdy nie miałem z tym problemu, żeby mi ta rura tutaj spadła. Tutaj kupujemy sobie trójnik i wyprowadzamy wodę w miejsce, w które chcemy. Ale można to zrobić jeszcze inaczej, jeszcze sprytniej i już Wam pokazuję.
I tutaj za dosłownie 150 zł wykonałem połączenie dwóch wirówek.
Tam mamy jedną kastę budowlaną za 40 zł. Tu mamy drugą kastę budowlaną za 40 zł. Tu mamy trójnik. Wyciąłem po prostu dziury, zalepiłem klejem i tą rurą sobie przekierowywujesz tam, gdzie masz ochotę. Nie ma żadnego połączenia z wirówką, jak widzicie. Woda tutaj swobodnie sobie spada. Można to zawsze wyczyścić, przesunąć, przestawić. I tu użyłem rur FI 100 albo 110, kanalizacyjnych oczywiście.
Tak, wiem, nie musicie pisać w komentarzach. Pod wirówkami niezły syf, ale niech pierwszy rzuci kamieniem ten, <laughs> który ma wszędzie na pralni dywanów czysto, a szczególnie właśnie pod wirówkami. Słuchajcie, ale nie o tym. Chodzi o to, że pierwsze rozwiązanie, które Wam pokazywałem, moim skromnym zdaniem jest zdecydowanie gorsze niż rozwiązanie numer 2. Nie dlatego, że trzeba się więcej narobić, żeby to zrobić, tylko moim zdaniem dlatego, że po prostu zmniejszamy sobie ilość wody, która wylatuje w pierwszym momencie, no bo ta woda po prostu jeszcze dodatkowo takim połączeniem ma ograniczoną możliwość szybkiego wydostania się z tej wirówki, a w tym rozwiązaniu numer 2, no to ona swobodnie już po prostu ciśnieniem sobie wyleci. Dlatego też właśnie ja przykręcałem te kolano, właśnie jest przykręcane do tej wirówki, no bo po prostu ciśnienie powodowało, że te rury wypadały. I jeżeli będziecie chcieli skorzystać z tego pomysłu, to raczej i macie taką możliwość, to raczej bym wykorzystał właśnie te kasty, bo to będzie zdecydowanie lepiej, szczególnie właśnie przy wirówkach, które nie mają tej rynny, nie mają tego odprowadzenia. To tyle. Słuchajcie, zapraszam na kanał RugMag, na Facebooka, na Instagrama, na TikToka, bo tych porad będzie teraz się wysypie naprawdę bardzo, bardzo dużo i to z mojej strony i ze strony Kamila, także zapraszam do naszych social mediów. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!